Ostromecko. Cztery pory roku. Etap pierwszy i etap drugi. To projekt, dzięki któremu zespół pałacowo-parkowy w Ostromecku stanie się wielofunkcyjnym ośrodkiem kultury o zasięgu regionalnym. Właścicielem tego historycznego kompleksu usytuowanego w województwie kujawsko-pomorskim na terenie gminy Dąbrowa Chełmińska jest miasto Bydgoszcz. Trzy kilometry od Bydgoszczy w Ostromecku mieści się zespół pałacowo-parkowy. Barokowy pałac, tak zwany Pałac Stary, został zbudowany około roku tysiąc siedemset trzydziestego w stylu saskiego rokoka na wysokiej skarpie nad Wisłą. W późniejszych latach budynek został przekształcony w wielkopańską siedzibę w stylu warszawskiego rokoka. W obecnej formie jest to pałac barokowy, całkowicie podpiwniczony, posiadający trzy kondygnacje z półpiętrem i poddaszem nieużytkowym. W latach tysiąc osiemset trzydzieści dwa do tysiąc osiemset czterdzieści w środkowej części parku wzniesiony został Pałac Nowy. Pałac w stylu neoklasycystycznym nawiązuje do greckiej sztuki klasycznej i czaruje już z daleka swoją urodą. Oba pałace są otoczone przez parki o powierzchni trzydziestu pięciu hektarów, ogród włoski oraz park w stylu angielskim. Zasadność realizacji projektu wynikła zarówno z konieczności ochrony wspólnego europejskiego dziedzictwa kulturowego, jak i rozwoju kultury o wymiarze lokalnym i regionalnym. W pierwszym etapie rewaloryzacji obiektów, który odbył się w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiątego, wykonano remont konserwatorski elewacji Pałacu Nowego, remont odtworzeniowy tarasów wraz z oranżerią i pergolą, remont pomieszczeń podziemnych Pałacu Nowego, wykonanie przyłączy i instalacji elektrycznych oraz sanitarnych, wykonanie dróg dojazdowych wraz z podjazdem przed wejściem głównym, wykonanie szesnastu stanowisk parkingowych. Etap drugi projektu realizowany w latach dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące jedenastego obejmuje opracowanie projektu budowlanego i wykonawczego pozostałych elementów rewaloryzacji zespołu pałacowo-parkowego, Remont ogrodzenia i bramy wjazdowej, kompleksową renowację Pałacu Starego, oświetlenie elewacji Pałacu Starego oraz otaczającego terenu, remont muru oporowego przy Pałacu Starym, wzmocnienie skarpy i wykonanie w niej schodów, monitoring Pałacu Starego i Nowego. Wyposażenie Pałacu Starego posłuży do działalności kulturalnej. W ramach etapu drugiego wykonano również oświetlenie terenu i elewacji Pałacu Nowego. Dzięki zrealizowanemu projektowi zespół pałacowo-parkowy w Ostromecku to miejsce pełne atrakcji dla turystów i osób, które swój wolny czas wykorzystują na uprawianie różnych form aktywności. To wielofunkcyjny ośrodek kultury dla najmłodszych i dla młodych duchem. Zespół pałacowo-parkowy w Ostromecku to miejsce idealnie nadające się na zorganizowanie serii zdjęć, które upamiętniają ważne wydarzenia w naszym życiu. Zapraszamy! Zespół pałacowo-parkowy w Ostromecku.